Siemanko, mam dla was kolejne giveaway, które organizuję na stronie Hellcase. Konkurs będzie trwać przez tydzień, a do wygrania są skiny o wartości $50. Zasady konkursu są takie same jak poprzednio, czyli musicie użyć kodu matheo, który daje wam darmowy balans, doładować swoje konto za co najmniej $2 przy użyciu kodu matheobonus, dzięki któremu dostaniecie 15% więcej do depozytu. Subskrypcja mojego kanału oraz kliknięcie w podany film na stronie giveawaya. Zapraszam również do otwierania skrzyneczek, skorzystania z upgradera i innych trybów dostępnych na stronie. Link macie w opisie.
Okay, I'm pushing
B, pushing B.
Rush. That one.
More B.
That one more.
More B.
One long. Long, top mid with bomb.
Bomb? У меня 30.
Одного. Должен быть. Машина один. Плент?
Машина один.
Машину убил.
А я дал? Подожди.
На рампе. Ушел.
No chance, I think.
Жека, блядь.
Жека, блядь?
LPP.
Flash long.
Do it. One tunnel. Big explode, I guess.
B rush.
Dead one.
Nice. Nice.
I'm more here. Dead.
Fall back. Tunnels, tunnels, tunnels.
I have a smoke, I have a smoke.
I have it.
I have Just tunnels.
It's coming, it's coming.
Nice.
What the fuck?
Nice pinks.
Thank you.
Chcesz mi dać flasha przez to? Zaraz? Poczekaj. Dawaj za mną, Miki. PPL style.
Trolujemy to jak
No dawaj. Daj tu Rambusta, daj tu Rambusta! Dawaj, Rambus, fast, fast. Na pierwszy.
Kurwa! Co się wydarzyło?
Nie chcę wiedzieć. Kar czysto, za wysoko. Leży. Dwóch CT już. Jeszcze jeden. Ale tapy.
Długa. Ale mu tapa w rąbie.
Widziałeś też na murek?
Tak, no.
Ej, czy ja dostałam gada przez ciebie?
Nie wiem.
Wystarczy dzisiaj zwyciężyć, ale to i tak nie jest konieczne, bo zawodnicy Anonymo i tak zapewnili sobie awans do kolejnej fazy rozgrywek, a my pamiętajmy o tym, że stawką rozgrywek ESEA Premier jest awans do 14 sezonu ESL Pro Ligi i na pewno na tym będą chcieli się skupić zawodnicy Anonymo. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się układało. Na samym początku mapa The Mirage, następnie Inferno, przepraszam, następnie ma pojawić się Mirage. No i wiele wskazuje na to, że już na tych dwóch mapach będziemy w stanie zakończyć to starcie. Anonymo gra naprawdę znakomicie.
Ponieśli porażkę tylko i wyłącznie z jedną z ekip. Mowa o Sprout, które w tym momencie jest nad nimi, gromadząc 3 punkty więcej, ale bilans spotkań może być prawie że identyczny. Runda pistoletowa znakomicie rozpoczęta przez Anonymo, ale może tym razem Kei z pomocą Snaxa zainterweniują, jednak Box jako pierwszy. Snax z odpowiedzią jeszcze na sajcie czai się w tym momencie mynio, za parę chwil wychylą kolejni zawodnicy, a Snax nie obawia się granatu dymnego. Wychodzi to naprawdę znakomicie, podchodzi coraz bardziej ofensywnie MDS. Musi być ostrożny w tym momencie mynio, ale ten spokojnie wycofuje, liczy na wsparcie pozostałej dwójki rotującej z bombsite'u A. No i teraz jeszcze Spidak, czy ta jego pozycja może dać szansę na zdobycie eliminacji na Snaxie? Ten próbuje przez granat dymny, Snax dostrzega już Spidaka. No ale cały czas mynio jest sporym zagrożeniem, chociaż to, co najciekawsze, może wydarzyć się za parę chwil na plecach drużyny Anonymo, bo tutaj pojawia się Lollipop. Ten dostrzega Innocenta, przeciąga spray, łapie pierwszą eliminację, walczy z kolejnym z rywali, ale tym razem Snax na zakończenie mynio i kapnie przybliżyć Polaków jeszcze do sukcesu. No i Kylar też może mieć swoje szanse, ale teraz to Spidak ze snajperką dostrzeżony przez Kylara, ten po raz pierwszy, po raz drugi. No i szanse od nowa pojawiają się po stronie Polaków, bo dobrze, błyskawicznie rozegrane podejście pod bombsite A. No i do tego te trzy eliminacje łącznie zdobyte w tym miejscu to spora szansa, aby nie dopuścić paczki na bombsite B, ale tu czai się już Innocent. Spójrzmy, co uda się wykombinować. Mocno bity Gio odpowiada teraz jeszcze Box, ale pozostaje w grze Kylar i ten ma zdecydowaną przewagę punktów życia. Znakomity granat, gdyby tylko poleciał wprost na bombsite, bo mający 8 punktów życia Gio mógłby mieć naprawdę spore problemy, aby utrzymać tę paczkę do końca. Cały czas Anonymo ma nieco lepszą sytuację. Jest Defuse Kit, jest Flash, mnóstwo czasu. A Kylar nie do końca wie, gdzie może spodziewać się rywala, ale ta pozycja na ciemni powinna zostać sprawdzona. Chociaż w tym momencie opiera się na ruinach, wychyla Gio i timingowo wypada to naprawdę zdecydowanie lepiej dla zawodnika Nemigi. Przecież nie ma Defuse Kita. Ciężko by tutaj walczyć o sukces, ależ pięknie, prosto w głowę teraz Kylar. Będzie walczył z kolejnym z rywali, Lollipop wychyla, zeskakuje z okolic apartamentów, ale złapany Kylar po dobrze dorzuconym granacie palącym i ta pozycja powinna wystarczyć, ale Box jednak on nie poradził sobie ze Snaxem. Snax może to wszystko zaraz zakończyć. Znakomity clutch szykuje się po stronie Janusza. Ale 46 punktów życia i brak Defuse Kita to kolejny problem. Lollipop 100 HP to jednak dla snajpera nie powinien być najmniejszy problem. Snax spogląda w okolicy sajtu, szuka przeciwnika, dostrzega go, ale jednak. Granaty palące, flesze, no i teraz Snax przez granat dymny i mynio też przez granat dymny chcą zaskoczyć. Pytanie, kto pierwszy zostanie dostrzeżony? Najpierw mynio, ale potem Snax jeszcze interweniuje. Paczka ma zostać podłożona, błyskawiczna rotacja w wykonaniu pozostałej części Polaków. Jeszcze Snax walczy znakomicie, on się niczego nie boi.
MDS nie spodziewał się, że którykolwiek z Polaków może wychylić przez ten granat dymny, ale tak robi właśnie Snax. No i teraz sam w defensywie, 1 na 3, udało się trafić prosto w głowę Snaxa. 67 punktów życia, dokładnie znana jest jego pozycja, trafia po raz kolejny i to może być piękny clutch w sytuacji 1 na 3, szuka tego ostatniego heada i tak się dzieje. Gdybyśmy mieli tak ostatecznie podsumować, ile razy atakowali bombsite mniejszy, ile razy przynosiło to sukces, to zobaczylibyśmy naprawdę... O, mynio, dwa razy, teraz jeszcze Kylar, chociaż jest Spidak z odpowiedzią, no i zobaczmy, co będzie działo się dalej, bo Spidak jeszcze chce to uratować, ale ustawienie Polaków powinno w zupełności wystarczyć, chociaż tym razem łapany przez MDS-a jeszcze mynio. Snax błyskawicznie rotuje ze snajperką, łapany przez Spidaka, no i po raz kolejny przewaga po stronie Polaków może zostać niewykorzystana. Innocent w sytuacji clutchowej 1 na 2, zaledwie 13 punktów życia, sumując obu zawodników drużyny przeciwnej. Spidak 8 HP, MDS tylko 5, ale to snajperzy, a więc oni tych punktów życia nie potrzebują jakoś szczególnie dużo, aby poszukać eliminacji. Innocent wcelowany w trójki, dostrzega MDS-a, no i teraz gra na czas, bo nie ma defuse kita, więc tutaj tak naprawdę nie ma czego już szukać. Teraz się udało. Szuka odpowiedzi Spidak, ten z USP w swoich dłoniach, znakomicie, prosto w głowę Kei, ale to, co dzieje się na bombsite, a w tym momencie jest zdecydowanie ciekawsze. Tutaj Kylaro prosto w głowę MDS-a, chociaż bombsite B kompletnie wyczyszczone razem z Imbanan. Ale sytuacja 3 na 3 i podłożona paczka to może być naprawdę spora nadzieja dla Anonymo, które szuka kolejnego punktu. Snax w dobrej pozycji, za parę chwil będzie mógł wychylić, poszukać eliminacji na Lollipopie, w końcu z problemami, ale jednak eliminacja nadeszła i Spidak też łapany przez Snaxa. Aż zostaną dorzucone pierwsze granaty, aby skontrować to wszystko dymnym. Po fleszach wychylają Polacy, teraz bok przeciąga spray, eliminacja otwierająca zdobyta w okolicach bombsite'u B przez zawodników drużyny defensywnej. Jeszcze Gio próbuje w defensywie, znakomicie sobie poradził. No i sam Snax w grze 1 na 3, 20 sekund do końca, nie ma bomby, potem trzeba podejść, ale jednak udało się zdobyć kluczowe eliminacje. Na sajcie pozostał tylko jeden z zawodników, no i ten jeden zawodnik zdobył łącznie aż 3 fragi. No takich rzeczy nie możemy obserwować, jeżeli chcemy myśleć o zwycięstwie. Takie rzeczy nie mogą mieć miejsca, ale jednak tym razem Nemiga znowu okazuje się lepsza. Jak będzie w tym 21. starciu? Anonymo błyskawicznie uderza na bombsite, nie ma już żadnego z przeciwników. To pozwala na podłożenie bomby i Nemiga tym samym też decyduje się na zachowanie wyposażenia. A box teraz od shorta i to może być szansa na zdobycie eliminacji na Innocencie. Tak się dzieje, a więc w grze już tylko i wyłącznie Snax, ale on jest znany z takich znakomitych akcji clutchowych. 72 punkty życia, granat dymny dorzucony na jego pozycję i będzie chciał poszukać tej ważnej eliminacji, która miałaby pozwolić na wyjście do pojedynku 1 na 1, ale tym razem wiele z tego nie wyciągnie. 16-8 i tym samym jest to koniec zmagań na pierwszej mapie.
Ale przed nim bardzo, bardzo ważna misja. Już dokładnie słyszy, skąd zbliżają się rywale. Chce zainterweniować, trafia prosto w Kylara. Jest jeszcze Snax z odpowiedzią. Tutaj pojawia się jeszcze Innocent. Z okolic środka cały czas zagrożeniem miałby być Kei. Udało się trafić Spidaka, ale odpowiedź od Boxa 3 na 2. Box po raz kolejny chciał coś zrobić, ale tym razem Innocent i Snax lepsi. MDS i to jest pięknie. Sytuacja klaczowa 1 na 2. Wie, co może się tutaj wydarzyć po dorzuconym flashu. Mija się z rywalami w granacie dymnym. Ci jednak bez eliminacji. Box na ich plecach przeciągnie spray. Łapana bomba liczy jeszcze na wsparcie kolegów z drużyny. To za parę chwil będzie miało nadejść. Gio od shorty, ale proszę bardzo, jak świetnie teraz poradzili sobie Polacy. Znów niebezpiecznie w okolicach konektora, ale tym razem udało się przechylić szalę zwycięstwa na stronę Anonymo. Pomylił się Spidak. To nie jest jego mapa. Dobrze wyglądał na Inferno, ale tym razem wypada to wszystko zdecydowanie gorzej. Snax może to zakończyć i tak się właśnie dzieje. Dymny dorzucony na wyjście z pałaców to uniemożliwia podjęcie się walki Polakom, chociaż Innocent wychodzi, łapie boksa, Lollipop walczy jeszcze z Meniem. Dwie eliminacje, strzał prosto w głowę, ta MP9 w jego dłoniach. Ta MP9 w ogóle po stronie defensywnej to jest dzisiaj spory koszmar dla Anonymo. Walczy jeszcze Kei, udało się zdobyć dwie eliminacje, przed nim kolejnych dwóch przeciwników, MDS oraz Gio, paczka podłożona. Ci nie mają defuse kit, ale ten myślę, że powinien zostać odnaleziony gdzieś nieco bliżej bombsite'u. Kei, ależ pięknie! No i czyżby to była sytuacja, która da kolejny punkt po stronie Polaków? Jeszcze nieusłyszany. Ale podchodzi od pleców, od rampy. Już za parę chwil ma wychylić Gio. On zdaje sobie sprawę, w którym miejscu powinien spodziewać się Keja. Ten też już wszystko wie. I to jest kolejny clutch w wykonaniu Polaków. Flesze i błyskawiczna rotacja i błyskawiczna eliminacja na Keju to szansa, aby podłożyć paczkę, ale jednak Polacy na to nie chcą pozwolić. Snax wychyla jako pierwszy, szuka kolejnej eliminacji. W tym momencie to Kej, Lollipop i Kej, a więc tylko i wyłącznie Spidak pozostaje w grze, przed nim czterech rywali. To nie może zadziałać, a więc kolejny sukces po stronie Polaków, szósty na tej mapie. Ale ten radził sobie znakomicie i już dostrzega Polaka i przeciąga spray. Pokonany zostaje w tym momencie Kej, ale Snax po raz kolejny ze snajperką. To no-scope i to chyba jeszcze strzał prosto w głowę. Olbrzymia przewaga po stronie Polaków, a Snax jest w drodze po Ace'a. Na to nie pozwala MDS i Gio. Zobaczmy, co dzieje się pod bombsite'em A, bo tutaj kolejne ważne fragi zdobywane są przez zawodników Nemigi. 40 sekund do końca. Innocent od respa. Jest błyskawiczna rotacja Kylara od pleców, ale paczka podkładana jest na środek i to właśnie w to miejsce za parę chwil będzie chciał przerotować Gio. Kylar, on już wszystko wie. On już przekazał informację, będzie wychylał od pałaców. Za parę chwil namierzy MDS-a i teraz wystarczy pokonać już tylko i wyłącznie Gio. Ten ze snajperką łapie eliminację na Innocencie, chce powalczyć z Kylarem, dokładnie wie, gdzie ustawiony jest rywal. Nie ma jednak w dłoniach Kylara teraz granatu dymnego, a więc musi grać na czas. Gio może to wykorzystać, wycofuje jeszcze głębiej w rampę, podchodzi Kylar, ale ciężko będzie szukać tutaj wygranej. 10 sekund do końca, ale Gio rozwiązuje to.
Przenosi się w okolice A, tutaj Kei, ależ niebezpiecznie łapany w tym momencie w najgorszym możliwym timingu odwraca się, aby skontrolować pałace. Mynio jednak jeszcze ratuje sytuację, próbuje nałożyć Gio, tak się dzieje, 3 na 3, kolejne granaty dymne, Lollipop, duża nieskuteczność po stronie Snaxa, jeszcze Kylar ze snajperką, w tym momencie namierza kolejnego z zawodników Nemigi, udało się zdobyć eliminację, ale dobra pozycja zajęta w tym momencie przez Speedka i to jest sytuacja kluczowa dla Klara, 1 na 2, jeżeli nie uda się tym razem, trzeba będzie pożegnać się z tym spotkaniem i rezultat 2-0 pojawi się na koncie Nemigi, coś nieoczekiwanego może stać się faktem. Kylar jednak prosto w głowę Spidaka, jeszcze Lollipop przed nim, zobaczmy, gdzie ustawiony w tym momencie jest ostatni żywy zawodnik Nemigi. Ten wychodzi z rampy. Ma 50 sekund, paczkę na plecach, dwa granaty. Mowa o fleszach, do tego jeden palący i spokojnie zmierza w kierunku schodów, aby podejść nieco bliżej Kylara, aby zaskoczyć go z nie najlepszym timingiem i tak się właśnie dzieje.